Już od jakiegoś czasu nie ma obowiązku posiadania naklejki rejestracyjnej na przedniej szybie samochodu. Dziś pokażę Ci, jak bardzo szybko ją zdemontować. Jest wiele opcji i wiele narzędzi, w jaki sposób możesz to wykonać. Ja dziś pokażę Ci te opcje, które oferujemy na naszym sklepie internetowym. Są zarówno e, żyletki metalowe, są e, skrobaki plastikowe. Wszystkie te znajdziesz na folia samochodowa kropka p l. Szkoda czasu, bierzemy się do pracy.
Demontaż naklejki homologacyjnej to bardzo szybkie i łatwe zadanie. Polecam przygotować sobie wcześniej ściereczkę, aby przypadkowo nie pobrudzić lub nie uszkodzić kokpitu w aucie. Ściągamy tą naklejkę po kolei, zaczynając od lewej lub od prawej strony. Gdy już mamy większy fragment odczepiony, możemy pomóc sobie i pociągnąć ją palcem. Ona bardzo łatwo zejdzie. Używając stalowej żyletki lub noża, można to zrobić zdecydowanie szybciej. Jeśli jednak zdecydujecie się pracować stalowym ostrzem, skrobakiem, pamiętajcie, żeby to robić w stu procentach na mokro, aby zminimalizować ryzyko porysowania i uszkodzenia szyby w samochodzie. Ja korzystam z plastikowego skrobaka, który jest bezpieczniejszy dla szyby. Jak widzicie, nie ma konieczności podgrzewania tej naklejki w żaden sposób. Wystarczy dobre narzędzie. Praca dzieli się na dwie części. Ściągnięcie części naklejki z numerem rejestracyjnym i następnie usunięcie pozostałości kleju. Do tego warto użyć pianki Glass Cleaner. Ona zmiękcza klej z naklejki i pozwala na jej usunięcie w stu procentach. Całe zadanie zajmuje kilka chwil i spokojnie można to zrobić na zewnątrz. Nie ma konieczności wjeżdżania autem do garażu. Efekt końcowy zdecydowanie będzie cieszyć oko, ponieważ po naklejce w ciągu kilku chwil nie ma żadnego śladu.
Jak sami widzieliście, to jest dosłownie chwila i moment roboty. Robimy to tylko i wyłącznie ze względów estetycznych. W ten sam sposób ściągamy naklejkę rejestracyjną oraz wszelkie winiety, jeśli gdzieś podróżujecie po Europie. Jeśli usłyszycie kiedykolwiek, że za naklejkę rejestracyjną możecie uzyskać mandat, nie wierzcie. To jest na chwilę obecną tylko i wyłącznie mit.